Dzień dobry, witam e, wszystkich serdecznie zgromadzonych przed odbiornikami. Kamilek się kłania z tej strony i, i witam was w naszym kolejnym vlogu e, z gospodarstwa. Słuchajcie, dzisiaj e, bardzo fajna akcja, bo będziemy zbierać sobie w końcu bele po raz pierwszy. E, nigdy tego nie robiłem i to będzie pierwszy mój taki raz, kiedy będziemy testować e, tak poważnie troszeczkę e, nasz ładowacz, naszego tura tak zwanego. E, tak sobie doglądam do krówek, bo ojciec oczywiście mówi, żebym doglądał i patrzę, że tam bardzo fajnie cielaki rosną. Już właściwie takie duże się robią. E, także super, bo już niebawem może trochę tego mleka będzie więcej. Mm, bo może ktoś z was też się zapytać nas, nie? Na przykład ile z takie mleko zarabiacie? No i wam powiem, że jak na razie jest trochę ciężko. W sensie zarabiam teraz lekko mniej niż zarabialiśmy na świniach, tylko że świnie tak były raz w roku sprzedawane, więc jeszcze tych kosztów nie widać tak naprawdę. Eee, bo wiecie, świnie były jednorazowe, nie ma co mówić, nie? Więcej do nich też jedzenia szło. Tu sobie krówki jedzą spokojnie i jest wszystko ok. I jednak mamy z nich tam dochód w miarę, w miarę stały, także e, jak na razie jest ok, ale bardzo mało, bo to jest powiedzmy coś rzędu czterysta pięć złotych miesięcznie, także niewiele. A odnośnie też w ogóle z dochodu, to bardzo dziękuję wszystkie łapki do góry, bo one sprawiły, że za każdą waszą łapkę do góry zarabiamy sześćdziesiąt groszy. No i dzisiaj mm, zarobiliśmy nasze konto, właściwie wpłynęło tysiąc trzysta dwadzieścia złotych, bo było ponad dwa tysiące dwieście łapek, także bardzo wam dziękujemy. Widzę, że to ojciec coś robi. Aha, bo dzisiaj ojciec się szykuje. No, cześć ojciec, co robisz?
Ej, czy, czy, Kamil, ty, a, a, a weź tutaj, zobacz.
No.
Co...
Co się dzieje?
A, bo ty, bo ja żem myślał, że nóż złamałem. A to nie, je, je, je dobrze, dobrze, dobrze.
Gdzie tam? Dobrze, jest, jest, no. Jest.
Kurde, bo ty, ja wczoraj żem cofał i tu taki kamlot był, mówię, ja pierdzielę, ja ją położyłem i tak tylko coś strzeliło. Mówię, matko bosko, co tu się stanęło?
Ale nic się nie stało, nie?
Nie, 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 no, ty wiesz co, ja podniosę, ja podniosę i zobaczymy jeszcze.
O, no to dobrze. No. Dawaj, dawaj. Właśnie, bo dzisiaj blisko ojciec jedzie łąkę kosić. Eee, bo tam już trochę tam zarosło. No jak tam?
Nie, no, nie, no dobrze, dobrze, do, dobrze, Kamilek, ty, bo ja, ja ci mówię, ja się żem przestraszył, mówię, Boże, noże połamałem.
Ja może wejdzie pod plandekę?
Nie, no jest okej, jest okej.
Nie, no widać, są noże w porządku. Dobra, wszystko jest okej.
Dobra, dobra. Dobra, Kamil, ty, to, to ja jadę, nie?
Dobra, ja też się zbieram, nie? Ja też jadę na, na, na łąkę, znaczy na pola.
A Kamil, ja, ja, ja tam ci w butelkę kompotu żem wlał, to żebyś go wziął.
A, dobra, no to dzięki. Miałem brać w sumie teraz jakąś wodę, ale jak jest kompot, to...
No. No, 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 no. Weź, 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 bo matka potem będzie znów piała.
Dobra, to. <laughs> Dobra, to jedziemy, nie? Jedziemy w pole. Jak widzicie, zestaw przygotowany, mamy już założone tutaj naszą, do naszej łyżki te y, widełki, co nam Bogdański załatwił. Y, no i przyczepa taka, nie? Ogólnie boję się, że nam się nie będą mieścić te belki i chyba będziemy musieli wymienić w ogóle przyczepę albo kupić drugą, jak mówiłem wcześniej. No ale zobaczymy, czekajcie. Zasiadamy sobie. O Jezu, jak ja dawno siedziałem w tym zetorze w ogóle, ludzie.
O, dobra, fajnie jest to w końcu tutaj usiąść do tej naszej maszyny. Jedziemy, ogólnie gdzie jedziemy? Jedziemy na poletko, e, tam koło e, G S-u. No tam żeśmy jeszcze nie byli za bardzo, nie odwiedzamy tego miejsca zbyt często, więc dzisiaj tam sobie pojedziemy jako pierwszy. No widzicie, ojciec pojechał sobie. Eee, czemu w ogóle kosimy od razu łąki? Słuchajcie, no trawa tak tam mega szybko rośnie, że ja się boję, że tam niedługo będą cztery pokosy rocznie, nie? Naprawdę trawa rośnie w zawrotnym tempie i ojciec właśnie zajmuje się e, teraz no, koszeniem tej trawy. E, Im więcej siana, tym lepiej dla nas, nie? Oczywiście. E, także to też nie ma co się martwić. I tutaj chyba, o, jeździ Miras. A to Mendoza, nie? Ja wam mówię, ostatnio jestem tak na niego cięty, że lepiej, że mi z drogę nie wchodził, nie? Naprawdę lepiej, że nie wchodził. Dobra, my się tu rozszczepimy. Mm, trochę tu belek jest, więc pozbieramy. Nie wiem, ile tego w ogóle wyjdzie, czy nam cała przyczepa zejdzie, czy nie. Mam nadzieję, że nam się zmieszczą trzy i dwa do góry. To więc zawsze byłoby lepiej, bo tak jednak jakbyśmy mieli mieć... Jakbyśmy mieli ładować po dwie, to też słabo trochę. No niestety boję się o to, że może faktycznie tu być tak, jak wam mówię, czyli że to nie będzie nam pasować, nie będzie wymiarowo. No ale zobaczymy, nie? Zobaczymy wszystko za chwileczkę. O, czekajcie, bo tutaj mam... Trzeba się... Jej. Ja to pierwszy raz w ogóle będę się tym bawił, wiecie? Więc ja troszeczkę nie ogarniam tematu. Ale muszę zobaczyć tak, czy to jest wszystko w porządku? O tak, dobra. Wiecie, chcę, żeby te belki w miarę prosto się tutaj złapało to. No ale zaraz zobaczymy. Oho. Ja muszę tym jednym bardziej nakłuwać, nie? Chyba za nisko opuściłem, wiecie? Chyba za nisko. No, niestety, <laughs> pierwszy raz jestem tutaj w tej akcji. No nie wiem, jak mi to w ogóle pójdzie. Mam nadzieję, że jak najlepiej, no kurczę, no i będę się starał. O, wy to tam pewnie teraz oglądacie to i patrzycie sobie, Jezu, jak on to zbiera. Wiem, że mam też tutaj drugą, mm, drugiego tego widła jakby, nie? Ten wideł, widła? No nie wiem, jak to się mówi. <laughs> W każdym razie mogłem zbierać dwie, dwa na raz. Mm, ale tak za bardzo jeszcze się nie chcę porywać z tego na słońce, bo wiecie, pierwszy raz to robię w ogóle w życiu. Yy, I tak tylko czasami gdzieś jakiś, wiecie, zobaczyłem sobie w necie, jak to ludzie robią, albo tam na jakichś większych gospodarstwach. I tak to jakoś sobie robię, a czy wyjdzie dobrze, to zobaczymy. Dobra, no pierwsza załadowana, nie? Wam powiem ludzie, że jak chodzi o to, to tutaj naprawdę, naprawdę nieźle sobie jakoś e, radzę, póki co. No i też super, wiecie, to już nie jest ręcznie, nie? Nikt tego ręcznie teraz nie ładuje. Wszystko jest, kurczę, automat. Czy automat, no ładowaczem, nie automatu, nie? Automat to by było, jakbyśmy mieli takie fajne, wiecie, przyczepy samozbierające, to to już w ogóle jest luksus. Ale tego nawet Mirek nie ma, także nawet nie ma co mówić, nie? Czy to tam Bogdański z tym dużym kombajnem, tym traktorem. No i niestety chyba tu się zmieszczą tylko takie dwie, nie? No nic, trudno, tak sobie pojeździmy. Dlatego wam mówię, że prawdopodobnie będziemy szukać jakiejś nowej przyczepy. Troszkę się, trochę dłuższej może, nie? Nie mówię dłużycy do belek, ale jakiejś takiej dłuższej. Eee, co by nam się bardziej to, wiecie, co nam to bardziej pasowało. Jak macie jakieś fajne gdzieś w okolicy be, e, przyczepy, mm, no to mówcie, dzwońcie śmiało do nas. Wpiszcie w komentarzach, wszystko tam będziecie oczywiście mieli podane. To zawsze tam dla nas ciekawiej, nie? Okej.
Z tymi belkami tutaj naprawdę troszkę będzie, nie wiem, czy mam ten materiał na jakoś ciął, czy nie, ale zobaczymy. Na razie nie planuję tego ciąć. Wiecie co? Ja mam taki pomysł, że może by się udało jednak to trzecie to załadować. Znaczy nie wiem, pewnie trochę zabraknie, nie? No ale zobaczymy, poczekajcie, zaraz zobaczymy. Może jakoś sobie o tak złapię, wiecie, że tak o. Teraz cofnę lekko, nie? Nie wiem, czy o burtek zahaczy, nie będzie problemu. Jak to wygląda? No jest lekko, widzicie, lekko wystaje, nie? Otworzymy tylną burtę, to by wyleciała, nie? To tak trochę też nie bardzo. Ale coś załadujemy sobie, nie? Mirek ogólnie ma tyle siana, znaczy tyle słomy do roboty, że my już zbieramy, on dopiero prasuje, nie? Jeszcze. Także tutaj u Mirka akurat sporo, sporo roboty. Ale chyba jest na nas, wiecie co, wkurzony trochę. Jeszcze za tą prasę jakbyś się kupili, to już w ogóle, nie? Ja mam wrażenie, że Mirek to teraz tylko będzie na złość robił. Ale może jednak na kaszle nie będzie. Zobaczymy. Yy, też trochę przeczytam komentarze. Oho, chyba trochę się nam ta robi. Bo mamy troszeczkę za, yy, za wąską przyczepkę. Dobra, o, chciałem właśnie powiedzieć, że czytałem komentarze i troszkę niektórzy może macie rację, że zbyt agresywnie do Mirka, Mirka podchodzę. Postaram się zachować zimną krew, bo jednak ojciec jakoś sobie z tym radził tyle lat i nigdy nie da się mu sprowokować, a ja jednak ostatnio trochę się dałem za bardzo, więc no nie ma co ukrywać, ale muszę troszeczkę zwolnić z tym. Będzie w porządku. Wie co, ja chyba sobie to złapię, złapię pasami. Może troszeczkę nie do końca to by było realnie, ale co by po prostu, wiecie, mi to nie latało, nie? Po całej tej przyczepie. O, w porządku. Dobra. Mirek ma fajnie, bo on ma taką, wiecie, dłużycę specjalną kupioną tych belek. No to on jak sobie wozi to wszystko, to jemu tam nic nie lata, nie? Ma wszystko ładnie spięte, dużo belek wchodzi na raz. No ale wiecie, też nie jesteśmy w ogóle na to przygotowani. Ja po prostu chciałem teraz, żeby tu ojciec miał troszkę plecy odciążone bardziej. Żeby nie było też takiego z tym problemu. Wiesz co, ja myślę, że chyba załadujemy sobie to. Tą przyczepkę jedną. I sobie po prostu na gospodarę wrócimy, nie? Raczej. Dobra, tam też wysiądę sobie. Też tak sobie zapnę. Okej. Dobra. I to została jeszcze jakaś jedna belka? Jedna belka, a czy to już sześć w ogóle belek? No. Spoko. No to fajnie, dobra. Nie no, dajcie znać, co sądzicie o tym, jak na mój pierwszy raz, <laughs> czy, czy mi dobrze idzie. No wydaje mi się, że idzie mi fenomenalnie. Jak mam być szczery i taki totalnie, wiecie, e, nieskromny, to idzie mi naprawdę dobrze, nie? Myślałem, że będzie szło o wiele gorzej. Mam wrażenie też, ojciec ogólnie nie połapałby się za bardzo z tym turem, dlatego dzisiaj nim operuję. Chociaż jestem ciekaw na przykład, jak ojciec sobie poszł z turem, nie? Tak wiecie, po raz pierwszy jakby pracował. Też trzeba się trochę wyszkolić, wiecie, no tego wszystkiego. Jednak też trzeba się nauczyć w jakiś sposób. Okej, udało się chyba, nie? No, to trochę tak średnio, no ale niech będzie lepiej tak, nie? Zaczepiona. To się złapie jakoś? Dobra, to jest w porządku, nie?
Dobra. No to co, wracamy na gospodarstwo. Raczej więcej nie będę jechał, bo jak mam jechać na kolejne pole i zabrać tylko cztery, to tak trochę też słabo. I też tak ogólnie myślę, że to, co mamy tam, gdzie nam matka kazała robić na tym polu, ten ogródek, to ja tam sobie chyba, wiecie co, pozwożę yy, tak pojedynczo, nie? Raczej daleko nie jest, złapię sobie po dwa i będę wozić, nie? Tak, wiecie, dla, dla testu troszkę, żeby się bardziej z tym turem rozeznać, ale jak na pierwszy raz, kurde, ciekawe, ciekawe jak to wyjdzie. Mirek też chyba powoli kończy pracować. On to ma fajny kawałek, kurczę, nie? W ogóle ten sporo tego pola Mirek ma, nie? No, jest, jest kawał pola. Dobra, ee, aha, i jeszcze tak, pytanko, gdzie my to będziemy w ogóle składować? Słuchajcie, no mamy mm, takie jedno miejsce, że będziemy sobie to składować pod, pod płotem, nie? Tam miało być miejsce przyszykowane, jeszcze nie dokończyliśmy to yy, ogarnęli z ojcem, bo dzisiaj mieliśmy tylko sobie tam zwieść parę belek. Za chwilkę tak się będzie ściemniało, bo dzisiaj trochę cały dzień przy tych yy, krowach chodzili, yy, więc jeszcze tam sobie pewnie jutro pozbieramy yy, trochę tego, więc tak wiecie, na spokojnie, nam się nie śpieszy, mamy jeszcze na razie co robić, yy, niech sobie troszkę to poleży, yy, to pole, tak, że tak powiem, lekko takim ugorem, znaczy no nie wiadomo, nie będziemy ugorować, tylko będzie na spokojnie leżało, ale wiecie, mamy, mamy malutko pola, nie śpieszymy się. Dobrze, bo jakiś kurde kawałek ogarnąć sobie jeszcze, ale no, no skąd ten kawałek, nie? Wziąć. <clears throat> O, i my sobie tu będziemy wszystko to ogarnąć, nie? My te stare jakieś warsztaty, jakieś deski typu przekładamy w inne miejsce i będzie wszystko w porządku. Odnośnie też, to jak widzicie, stoi, yy, stoi ten, yy, stoi cyklop, nie? Bo ojciec ogólnie mówił wam na odcinku siebie, że będzie to sprzedawał. No i tak faktycznie jest, sprzedajemy tego cyklopa. Był u nas w sumie...
Kamil, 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 masz papier, masz papier w ciągniku, masz papier?
Jezu, papier? A co się stało?
Kurwa, sraczkę mam.
<laughs> Jezu, tam chyba jest! Boże święty ojciec! Jezu, jak przyleciał szybko, co to tak szybko przyle- przyjechał? Ja pierdzielę, nie? <laughs> Nie, no to jest taki cyrkowiec, on to publikę robi jak nic, on taki... Nie no, tak nie może być, nie? <laughs> No. Dobra, czekajcie, odjedziemy sobie. Postaram się jakoś złapać fajnie. Nie wiem, czy przypadkiem lepiej, nie lepiej te bramy zamknąć, wiecie? Znaczy nie, może niech będzie otwarta. Może właśnie lepiej będzie mi tam cofać do środka, nie? No ale wam powiem, że z tymi widłami jest długie to jest, nie? Jest to kurczę długie jednak, co wy co nie mówicie, jest to długie. Na razie mieliśmy to sobie ogólnie yy, wszystko ładować i właściwie zbierać, yy, wyładować to do stodoły. Ale tak uznaliśmy z ojcem, że słoma to niech będzie tutaj, a siano będziemy trzymać w stodole, co nie? Bo wiesz, słoma to jest tylko na podściółkę. Dla krówek. O, ojciec idzie, czekajcie. O, czekaj, coś się złapałem chyba.
Ka- Kamil,
No, co tam?
ja, ja ci powiem, nie, nie jest z tej grochówki.
A co się stało? O, belki mi spadły.
O, dzieciaku, dzieciaku.
<laughs> A czego w ogóle przyjechałeś? Co tam, już skończyłeś?
Nie, ja jadę, tylko ja papieru nie miałem, rozumiesz?
A, <laughs> tak szybko, tak? Tylko wstąpiłeś?
Jo, ty Kamil, tylko uważaj, żebyś nie powyginał tu czego, nie?
No. No staram się uważać jak najbardziej, ale...
No, pomału, pomału.
O, o kurczę, dobra.
Dobra, ja dzieciaku jadę, nie?
No, <laughs> dobra. No, kurczę, mógł sobie papier wziąć normalnie z tym, nie? Do trzydziestki, no ale nie pomyślał pewnie. <laughs> A to ojciec, kurde. Dobra, pojechał sobie. No dobra, no my tutaj sobie to rozładujemy w takim razie. <clears throat> Powolutku. Jak mówię, deski potem się to zabierze, tam to się rozsunie i będzie fajnie, nie? Fajne miejsce będzie. No mogliśmy też to sobie zaraz przygotować, ale to wiecie, no turem rachu ciachu się to zrobi, nie będzie problemu. Na razie tylko tu, żeby to rozłożyć i, i wsio. Ale obornika mamy dużo, nie? Już nie mogę wam powiem blisko doczekać akcji obornik, jak będziemy się tutaj w końcu z tym bawić, nie? Ale tam spokojnie, na razie jeszcze mamy sianko do roboty. E, na pewno tam będzie brakować tego żarcia, a wiecie co? Tylko mam wrażenie, że chyba lepiej będzie, jeżeli ja następnie wezmę tą belkę, nie? Ogólnie... O kurczę, wybaczcie moje oczywiście błędy, jeżeli są tu coś y, mistrzowie podnośnika, czy ładowacza czołowego i teraz muszą to oglądać, to wybaczcie mi, ale dopiero się uczę. Postaram się być jak najlepszym y, panem od ładowacza, jak się tylko da, ale póki co to jeszcze troszeczkę przede mną. <laughs> Wszystko jest, cała kariera. <laughs> Okej, dobra. Odnośnie też prawa jazdy, które robimy, e, właściwie które robię, e, no to już mam połowę jazdy jeżdżonych, nie? Prawdopodobnie e, na wrzesień będę miał egzamin e, praktyczny, znaczy teorię i praktykę, nie? Raczej, raczej wszystko się uda za pierwszym razem, mam nadzieję przynajmniej, bo idzie mi całkiem nieźle. Wiecie, jednak co, nie ma co mówić, ale pewnie sami to wiecie, że jak człowiek e, uczył się jeździć, e, znaczy najpierw traktorem jeździł, a potem poszedł na samochód, to o wiele prościej. Także tu nawet nie mam co się e, martwić, bo e, nawet sam e, instruktor mówi, że sobie świetnie radzę, także e, super, oby wszystko rzecz jasna przebiegło zgodnie z moim planem. Ej, ale dobrze to idzie, patrzcie, trochę go buja lekko, nie? Jakbyśmy jakiś obciążnik założyli, to może byłoby lepiej, nie? No, więc wszystko idzie zgodnie z planem. Jeśli dobrze pójdzie, to jak mówię, we wrześniu powinienem mieć prawo jazdy, a odebrać co nie wiem kiedy odbiorę, nie? No zależy jak tam będzie z tymi terminami, nie? Tymi odbiorów. Okej, dobra, jakoś tak to będzie dobrze, nie? No, nie do końca tak jak chciałem, ale może być, nie? No, dobra. No to ostatnią belkę sobie wyładuję. I fajnie, i fajnie. Słuchajcie, jednak całe takie pole to o wiele szybciej, bo zobaczcie, że ojciec teraz jest na łące. Normalnie to byśmy mieli tak, że ja bym był, musiał jechać tym traktorem. Ojciec by tam pewnie, albo ja bym układał, ojciec mi podawał. I te kostki byśmy zbierali jeszcze pewnie, nie? A tu już mamy belki praktycznie rozładowane. Zobaczcie, jaka to jest w ogóle jakieś ułatwienie, co nie? Ja się w ogóle dziwię, że tak późno się to wszystko poszli, bo kiedyś były ogólnie ludzka plany do trzydziestki, żeby zrobić tura, nie? Mieliśmy taki pomysł na, tu, na tego tura do trzydziestki, ale ojciec bał się, że dobra trzydziestka, wiecie, w kondycji naprawdę perfekcyjnej się po prostu nam zepsuje przez to, że byśmy ją przeciążali za bardzo, nie? No wiecie, na taką belkę targać, może trzydziestka dałaby radę, ale to też jest, wiecie, No jest to w pewien sposób, no po prostu obciążenie, co nie? No i fizyki nie oszukacie, no i jest to obciążenie dla tej, dla tej biednej trzydziestki, dlatego żeśmy zrezygnowali troszeczkę e, z tego. Ale fajnie się udało kupić ten, tego Zetora, kurczę, nie? No teraz z Zetorkiem to naprawdę elegancka po prostu robota jest. No i dobra, ja już sobie wjeżdżam. Co może pojedziemy przez stodołę, nie? Ty, Mirek gdzieś samochodem pojechał. Co jest? No już skończył? Czekaj, coś tu mi tu śmierdzi lekutko. Zaraz sobie dojedziemy. Oho, ojciec wraca. Czekajcie, może puścimy go. Już się zmieszczę? Może się zmieści ojciec, nie? Okej. Dobra.
Kamil, Kamil.
Co? Co tam ojciec? Co wracasz już?
Dawaj dzieciaku, kurwa, musimy jechać, bo przecież przetarg pola jest. Mirek już pojechał.
A to teraz przetarg jest?
No dawaj, dawaj szybko.
Ja pierdzielę. Kurde, nie wierzę, że to teraz dopiero? Znaczy, dopiero teraz się dowiadujemy? Ty, ale przecież to miało być za parę dni dopiero, ten przetarg. Co, przyspieszyli coś jakiś termin, czy co? Kurde, go raz. Dobra, czekajcie, to może odpalę od razu ten. Odpalę może z godzinę, wiecie? Żeby tutaj ojciec miał... Czekaj, o kurde, gdzieś mi coś...
Kurde.
O, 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 o! Widzisz, jak wyjechałem? O kurde!
Dawaj jedź, dawaj jedź.
<laughs> Nie, no ty jedź, ty jedź, ja będę jeździł teraz. Jeszcze nie mogę. Siadaj, siadaj, jedź.
No kurwa, ty Kamil, bo ja, rozumiesz, telefon, chłopak do mnie dzwoni, mówi, ty, a czemu ci na licytacji nie ma? Ja mówię, jak licytacji? On mówi, no już kurwa ludzie się zbierają, rozumiesz, Kamil?
Pierdziele.
Ja, ja ci powiem, Kamil, jak on wygra, jak on wygra, to on, on tam kopertę rzucił.
No. Ja pierdzielę, nie? No, ale w ogóle tak, tak znienacka, nie? To, to licytację zrobili. Myślałem, że to za parę dni dopiero będzie, kurczę. Jakby nie to, że ten, że Mirek, myślę ty, no co jest? Mirek gdzieś pojechał, już dopiero na, na łące był, znaczy na polu, nie? Może też się zaskoczył.
No ja go mijałem, ja go mijałem, Kamil, kurde.
Może też Mirek zobaczył, ktoś tu przyjechał na przykład, nie? Czy coś i wiesz.
Nie wiem, nie wiem, Kamil, naprawdę nie wiem, ale mi to tak śmierdzi z daleka.
Zaraz zobaczymy, nie? Ja pierdzielę, nie? A ty w ogóle masz kasę? Bo my tak jedziemy, wiesz, mam parę groszy tylko przy dupie, nie?
Kamil, mam. Mam kasę, ja w banku był, ja wypłacił.
Ty jest Mirek.
Dobrze, dobrze, że, dobrze, że ja wczoraj był w banku.
Jest Mirek, jest Bogdański, widzę. Jestem właścicielem też tego pola. O, je, dobra, no.
Jest, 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 jest.
Gdzieś to dawaj, to zaparkuj.
Tu gdzieś zaparkuję, wiesz?
Dawaj, no, dawaj, dawaj, dawaj. Ja pierdzielę, nie? No pierwszy raz coś takiego w ogóle będę, nie? To jest dla mnie coś totalnie nowego, nie? Matko jedyna.
Dzień, dzień dobry państwu, dzień dobry.
Dobry, dobry. To już się zaczyna? Chyba jeszcze czekamy na kogoś, nie?
Chyba, chyba tak. Ja, ja nie wiem, Kamil.
Stoi mi raz.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja jestem Tomasz Ziółko. Będziemy licytować dziś pole o wymiarach niecałe czterdzieści arów. Także proszę Państwa, proszę o kulturalne zachowanie się przy licytowaniu, nie przekrzykiwaniu. Zaczynamy. Cena wyjściowa jest to dwadzieścia tysięcy polskich złotych.
Kurde, niedużo, nie? Niedużo, myślałem, że będzie więcej.
No kurde, Kamil. Mało, to kto pierwszy zaczyna?
Nie wiem, no. Dobra, dawaj, zrzuć dwadzieścia jeden tysięcy.
Kamil, to ile?
No.
dwadzieścia jeden?
dwadzieścia jeden, dawaj, no.
I dwadzieścia jeden.
Państwo zielińscy dwadzieścia jeden tysięcy. To da więcej.
Dwadzieścia trzy.
Kurna, Mirek też licytuje, ja pierdzielę, nie?
dwadzieścia trzy tysiące po raz pierwszy.
Dobra. Dawaj dwadzieścia pięć.
I, nie, nie, dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć tysięcy po raz pierwszy. Kto da więcej?
Dwadzieścia siedem.
dwadzieścia siedem po raz pierwszy.
Teraz Bogdański licytuje.
Pan Bogdański. Kto da więcej?
trzydzieści tysięcy.
trzydzieści tysięcy po raz pierwszy. Po raz... Kto da więcej może?
Po raz...
Trzydzieści dwa.
trzydzieści dwa po raz pierwszy. Kto da więcej?
K- Kamilek.
Mamy tyle pieniędzy w ogóle?
No, no jeszcze, jeszcze.
Trzydzieści trzy i pół.
O, trzydzieści trzy i pół po raz pierwszy.
Znowu Bogdański.
Kto da więcej?
Kamil, ja, ja nie wiem, Kamil.
Trzydzieści pięć.
trzydzieści pięć tysięcy pan Mirek. Kto da więcej?
Kamil.
Dawaj trzydzieści siedem, no kurde, musimy mieć to pole, no przecież elegancko nam pasowało.
trzydzieści siedem.
trzydzieści siedem po raz pierwszy państwo Zielińscy.
Trzydzieści dziewięć.
trzydzieści dziewięć po raz pierwszy pan Mirek. K- Kamil.
Ojciec, ja nie wiem, czy to jest warte tego w ogóle, nie?